Niektóre choroby leczy się tylko metodami farmakologicznymi. O tym, dlaczego warto zaufać lekarzowi i nie próbować różnych innych metod na własną rękę, mówi doktor Piotr Gryglas.
Pamiętajmy, że lek, którego nie stosujemy, nie działa. I często o tym zapominają nasi pacjenci, albo em, dlatego, że są niezbyt skrupulatni i umykają im pewne dawki leku, albo dlatego, że uważają, że już są wyleczeni i tej przewlekłej choroby dalej nie będą leczyć. Trzeba pamiętać, że są grupy chorób przewlekłych, które będą nam towarzyszyły przez całe życie i które na dzień dzisiejszy, nie, których nie leczymy innymi metodami jak farmakologicznymi. I żeby skutecznie te choroby leczyć i chronić się przed ich powikłaniami, to musimy bardzo skrupulatnie, zgodnie z zaleceniami lekarza, e, stosować leki. I dawki dobiera indywidualnie do, w zależności od pacjenta lekarz. I to z lekarzem trzeba przedyskutować, jeżeli pojawią się jakieś niepokojące objawy, na przykład niepożądane czy leku, czy zbyt niskie ciśnienie. Pacjent nie powinien sam w domu decydować o dawce leku stosowanego przewlekle. To jest rola lekarza, który będzie potrafił tak dobrać leki, żeby chory czuł się komfortowo. Jeżeli jest za niskie ciśnienie, to lekarz wie, który lek należy w pierwszej kolejności zredukować, zmniejszyć jego dawkę. Pacjent z tego sobie sprawy nie zdaje, bardzo często odstawia lek, który leczy na przykład dwie choroby, chorobę wieńcową i nadciśnienie. I wówczas, redukując dawkę tego leku, pogarsza przebieg choroby wieńcowej lub pogarsza e, e, prze, e, postęp miażdżycy. No, bardzo wiele jest chorób współistniejących, które my często, do których leczenia my wykorzystujemy jeden preparat, który działa w dwóch, trzech stanach chorobowych. Dlatego też tutaj pacjent takiej wiedzy nie ma i nie powinien decydować o zmianie dawki, o zmianie leków samowolnie. Niestety z przykrością muszę stwierdzić, że e, ogromny odsetek pacjentów w tym zakresie nie współpracuje. Nawet uważa się w polskich i światowych badaniach, że do osiemdziesięciu procent pacjentów nie współpracuje pod kątem należytego przyjmowania zaleconych leków. I to jest przyczyna nieskuteczności leczenia, bo jak wspominaliśmy na konferencji, w Polsce osób, które mają skutecznie, prawidłowo leczone ciśnienie tętnicze, jest tylko dwanaście procent.